Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Christmas i... Okej, no zapowiedziane Q and A, co mogę wam więcej powiedzieć? Bardzo się cieszę, że napisaliście parę fajnych pytań, ja je mam tutaj i zamierzam je teraz z wami przeczytać, w sensie odpowiedzieć na nie. Zaczynamy. Antrax napisał: kiedy nagrasz rapowy kawałek? Słuchaj, wiesz co, zasadniczo yy, mam na to plan, bardzo fajny, bardzo sympatyczny. Chrupek dał mi beat, mam nadzieję, że jeszcze jestem w stanie coś takiego zrobić i że ten czas, który upłynął po momencie, w momencie, kiedy dał mi ten beat, jeszcze się nie skończył, bo mam sporo pracy, ale kiedy? Mm, jeszcze nie wiem, pracuję nad nim cały czas, więc to może chwilę zająć. The Pression. Hmm, nice. Napisał. Ła. Jeżeli jeden nauczyciel nie może uczyć wszystkich przedmiotów, to dlaczego od jednego ucznia wymaga się, żeby uczył się wszystkich przedmiotów? Przecież szkolnictwo jest złamane w Polsce. Czy pomarańcze są nazywane pomarańczami, ponieważ pomarańcze są pomarańczowe, czy kolor pomarańczowy jest nazywany pomarańczowym, bo pomarańcze są pomarańczowe? Eee, co stanie się, jeśli w aucie jednocześnie wciśniesz pedał gazu i hamulca? Czy zrobi się wtedy screenshot? Zależy od auta. Mój na przykład robi screenshota. Deski rozdzielczej, ale tak. Marcel napisał. Ile masz lat? dwadzieścia już osiem. Na odcinku z Days Gone'a składaliście mi życzenia, także... O, dzięki. Jakie inne gry masz w plan nagrywać? Wiesz co? E, mam w planach teraz e, Dying Light dwa, który wychodzi już za niedługo. Mm, do tego mam jeszcze fajny projekt, który mam nadzieję, że złożę, zanim e, skończy mi się wolny czas. Mm, jest to seria kilku filmów właściwie z Escape from Tarkov, bo jest to dość charakterystyczna gra. Zobaczymy, jeżeli wyjdzie Uncharted, może to przeplotę z Dying Lightem, biorąc pod uwagę fakt, że jest naprawdę, naprawdę długi. Zobaczymy. Pozdrowisz? Pozdrawiam. S-Line napisał. Jak tam zdrówko? Wszystko ok? Jakby to dodaj znaka i wbiję z bateryjką. A akurat żeś trafił, bo w momencie nagrania tego Q and A jestem chory i mam koło trzydziestu siedmiu i pół stopnia, więc cały czas walczę, żeby się nie świecić wam tutaj przed kamerą, co mi się zdarza bardzo często. Ale zdrowieję sobie, także dziękuję. Jak twoje noworoczne postanowienia? Myślisz, że się spełnią? Jeśli jest to coś fajnego, to zdradź rąbka tajemnicy. Nie mam żadnych postanowień noworocznych, nie miałem. E, gdzieś tam ten rok mi się rozmył, Sylwester też mi się rozmył. Nic dziwnego. I w sumie jakby nie, nie miałem żadnych postanowień, wiedząc, wychodząc z założenia, że one po prostu się nie spełniają, więc jakby dlaczego miałbym mieć jakieś? Trzeba być najlepszą wersją siebie cały czas. Musisz być zawsze lepszy niż wczoraj. E, więc jakby postanowienia noworoczne nie mają żadnego sensu. Chyba schudnąć, ale to chyba nic nowego. Planujesz jakiś co-op z Dying Light dwa w przyszłości? Jeśli tak, to chętnie się przyłączę. E, wiesz co, na początku chciałbym sobie ograć fabułę solo, mm, ponieważ będę robił z tego serię, ale no, jeżeli ją skończę albo coś, No na pewno, na pewno zagram sobie w Dying Lighta dwa jeszcze pewnie dwa razy co najmniej. E, Dying Lighta jedynkę przeszedłem chyba z sześć razy. Co jest naprawdę jakby niedużym, e, niedużą liczbą, jeżeli chodzi o przechodzenie gier w stosunku do moich znajomych, którzy przechodzą... Ile Frosty przeszedłeś Dying Lighta? Razy? I tu jest, słuchajcie, bonusowe pytanie, którego nie zrobię przez wzgląd na to, że jestem chory i zwyczajnie nie mam na to jeszcze pomysłu. Ale y, przeczytam wam, co S-Line chciałby, y, żeby się wydarzyło na tym odcinku, ponieważ jeżeli skrupulatnie oglądacie moje Q and A i tak dalej, to pamiętacie, że zrobiłem salto, o które mnie prosił. Więc, czy zrobisz takie fajne ślurp, dźwięk takiego animowanego wyssania wnikając w ekran monitora? Chodzi mi o twój monitor do peceta, a nie do kamery. W jakiś inny sposób niż skok, na przykład poprzez pierdnięcie, które pod wpływem podtlenku azotu w twojej dupie wystrzeli cię tak mocno, że zamiast prędkości potrzebnej do cofnięcia się w czasie, to wparujesz do ekranu monitora, z czego później na nim pokażesz siebie robiącego to samo. Jak w zapętleniu, ale z widokiem na ekran monitora, w którym to ty jesteś. No wiesz, taka incepcja, srajcepcja. Po czym wrócisz na swoje miejsce, czyli na krzesło i powiesz coś w stylu kurwa, ale chora jazda. Po czym nagle znikąd krzesło stanie się krzesłem elektrycznym, kopiąc cię mocnym woltażem, wydupcy cię ze, ze sromotną siłą w górę, po czym sufit pęknie i ciąg dalszy tej akcji możesz sobie dopowiedzieć lub coś wymyślić na tak zwaną własną rękę. Czy jesteś w stanie coś takiego stworzyć? Myślałem o tym, yy, z, z dziewczyną graliśmy sobie w, w Fractured But Whole i tam jest parę, znaczy generalnie w South Parki ostatnio sobie odświeżamy, więc jestem mocno na bieżąco z różnymi dziwnymi czasopierdami i tak dalej. Więc mam, tak, mam na to pomysł, ale to jeszcze nie jest ten moment, żebym ja to zrealizował. Ale bądź czujny, bo jest, no mam na to pomysł. I tak zrobię to. Bartek napisał. Kiedy Wildlandsy? <laughs> Niedługo. Jak wyzdrowieję. Kolonii. Dziadziuś, jak tam u ciebie? Jakieś przyszłe projekty? No wiesz co, teraz projektem jest właśnie ta seria z Escape from Tarkov i na razie chyba niczego innego nie planuję przez wzgląd na to, że mogę nie mieć za dużo czasu, ale yy, zobaczymy, jak zrobi się cieplej, ale to też jest znowu nawiązanie do kolejnego pytania. Karolina, ile masz lat? Już dwadzieścia osiem. Co dalej z projektem Hondy Civic? Wiesz co, na razie czekam, aż zrobi się cieplej. Jest pomysł, jest projekt, on jest rozpisany i tak dalej, także no, dużo rzeczy będzie się zmieniało, tylko no, musi się zrobić cieplej zimą, nie ma co rozbierać samochodu przez wzgląd na to, że jeżeli pomaluję coś, yy, zaszpachluję coś, to to nie będzie miało prawa wyschnąć i yy, też zima weryfikuje yy, plastiki, czyli jeżeli zacznę rozbierać samochód zimą, to plastiki są zastane, są zimne, więc jest duża szansa, że zamiast się wygiąć i odejść, to pękną, a tego bym nie chciał. Więc czekam po prostu na, na wiosnę, zrobi się cieplej, to będę sobie tam dłubał, rzeźbił.
No jest, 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 jest srogi plan. Jest srogi plan, który pochłonie dużą część budżetu, ale mam nadzieję, że będzie warto i e, no na pewno będę was o tym informował gdzieś tam na Instagramie, więc polecam zaobserwować. Czy będą inne gry na kanale w tej samej tematyce jak Days Gone? Jeśli chodzi ci o tematykę <clears throat> zombie, to znaczy zombie świrusów, to tak, będzie Dying Light dwa. Tutaj oczywiście jest kolejne pytanie twoje na ten temat. Także yy, tak, będzie Dying Light dwa na kanale, ale mm, jeżeli chodzi o nie tyle co tematykę, to, co, co mechaniki i tak dalej, to na pewno pojawi się Uncharted, yy, na pewno pojawi się The Last of Us, jeżeli te gry zaczną wychodzić na peceta, bo ja jeszcze nie planuję kupować konsoli, a nawet jeśli bym kupił, to jeszcze nie mam setupu na to, żeby nagrywać gry tak jak T-Volt, powiedzmy, z konsoli, e, bezpośrednio robić <clears throat> jakieś przerzuty ekranu z tym setupem, który mam teraz, czyli mikrofon, kamera i tak dalej, i tak dalej. Musiałbym to sobie od nowa wszystko budować, a na razie nie mam na to głowy, siły, czasu, pieniędzy, więc czekam grzecznie, aż wyjdzie wszystko na peceta, ale tak, mam, mam plan w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku na parę fajnych, fajnych gier. Między innymi jest to też God of War. Nie wiem, kiedy to zrobię, bo ta gra też nie jest krótka, jest jeszcze, no rozumiesz. Kiedy będzie bitwa z hordą tartakową? Jest tutaj, możesz sobie obejrzeć. Zachęcam. Kratos napisał. Kiedy mnie zaprosisz na piwo? Wspólny Sylwester nie doszedł do skutku. Choruję. Kiedy jakieś streamy na Twitchu? Teraz y, jestem właśnie w dniu, w którym będę prowadził transmisję. Nie wiem, jak to wyjdzie, bo się średnio czuję, ale stream będzie na YouTubie. Przez wzgląd na to, że jeszcze nie do końca roz, rozbuchałem tego YouTube'a, więc nie ma co się przenosić na Twitcha. E, boję się trochę, że mm, zasięgi stracą na tym YouTubie trochę, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Byłbyś zainteresowany ponowną współpracą ze mną pod kątem grafiki i teledysków? Czemu nie? Zobaczymy. Bardzo chętnie. Jestem ciekaw, co masz do zaproponowania. Czy będziesz grał w jakieś gierki multiplayer? Na kanale jest dużo singleplayerowych produkcji, stąd pytanie. Tak, Tarkov jest multiplayerową gierką i pewnie tam będę się wspierał znajomymi, żeby robić różne rzeczy, więc to na pewno, yy, tak to chyba nie planuję żadnych multiplayerowych gierek poza Tarkowem na ten moment. Co jest lepsze, Days Gone czy seria The Last of Us? Wiesz co, w The Last of Us nie grałem, trochę go obejrzałem, ale nie chciałem sobie spoilować całości, więc finalnie nie skończyłem. Mm, bardzo podoba mi się świat stworzony yy, przez Naughty Dog, a tak ja dobrze pamiętam, że Naughty Dog stworzyło The Last of Us? Bądź co bądź, yy, świat przedstawiony mi się bardzo podoba w The Last of Us. Wiesz co, ciężko jest powiedzieć, co jest lepsze, jeżeli w jedną, w jedną z tych gier nie grałem. Na razie dla mnie w moim serduszku yy, Deacon, Sarah, Boozman i Days Gone jako, jako ogół fabularny mega mi się podobał.
Więc chyba, chyba na razie Days Gone. Netflix czy C D A? Zdecydowanie Netflix. Po prostu. Robisz coś rapowego, czy już z tym koniec? Yy, miałeś odpowiedź na początku filmu. Na premierę jakiej gry czekasz najbardziej? Poza Dying Lightem, który yy, już ma premierę zaraz, zaraz, to mm, seria Uncharted, która ma wyjść na P C ta. Jeszcze nie wiem, czy jest data premiery, ale to jest też, to są te dwie gry, na które, na które bardzo czekam, bo wiem, że pochłoną mnie na pewno na długo. Wejdą jakieś nowe vlogi na kanał? Jeżeli tak, to kiedy? To nie mam w planach. Yy, takim vlogowym tematem miała być Honda, ale jest zima i jeszcze tego nie robię, ale to już się wszystko, wiesz, rozwija. Chrystek napisał. Dobra, szybkie pytanka. Cola czy Sprite? Cola. Ogórek kiszony czy małosolny? Kiszony. Gofry nad morzem czy oscypek w górach? Oscypek w górach. Lana Del Rey czy Lana Rhoades? Zombie czy roboty? Zdecydowanie bardziej zombie. Wolę, wolę zombie niż roboty, nie wiem. Jakoś tak jestem chyba z tego pokolenia <laughs> po prostu. Harley Quinn czy Harley Davidson? Eee, dla mnie nie ma różnicy, bo i na tym, i, i, i na jednym, i na drugim fajnie by można było pojeździć. Kino czy film w domu? Wiesz co, zależy. Yy, czasami warto iść do kina, no ale bilety, snaki są drogie, wszystko jest drogie, no ale w domu nie ma tego tematu, klimatu, no chyba że masz, nie wiem, rzutnik albo zajebiście duży osiemdziesięciodwucalowy telewizor czy coś. Lotr czy Star Wars? Wiesz co, to, wiesz co, to jest trudne pytanie, bo i to, i to, na dobrą sprawę. Lot, do Lotra mam podejście sentymentalne, do Star Warsów chyba tak samo. Jedyne, czego nie sprawdzałem, to tych nowych Star Warsów, bo jakoś gdzieś pogubiłem się w sadze i po prostu jakby, nie wiem, pogubiłem się, straciłem do tego vibe po prostu. Ale chciałem sobie ostatnio odświeżyć chyba wszystkie, wszystkie części Star Warsów. Finalnie chyba nie doszło to do skutku z tego co pamiętam, bo nie mogłem znaleźć jakiegoś filmu i odpuściłem. Obejrzałem chyba dwie i jakoś straciłem zapał. Więc chyba Lotr jednak, jak tak się głębiej zastanowić. Złoto czy srebro? Srebro. Zdecydowanie. Ewentualnie białe złoto. Nike czy Adidas? Nike. Zdjęcia czy wideo? Wiesz co, zdecydowanie bardziej wideo. Yy, możesz więcej pokazać. Co prawda zdjęcia mogą robić mega robotę, tylko że jedno i drugie po obróbce może wyglądać bardzo dobrze. Ja jestem jednak zwolennikiem nagrań, bo zawsze z nagrania możesz wyjąć klatkę, a ze zdjęcia możesz zrobić wideo, ale bez przesady. Krople do oczu czy krople do nosa? Koks. Kiper napisał. Zagrasz w God of War na P C, ta będzie akurat za niedługo. Tak, mam to w planach, ale god damn it, dużo rzeczy, dużo projektów, mało czasu na nagrania. To jest straszne, bo chciałbym, to jest fajna gra, ja lubię God of War'a, mimo iż to jest chyba pierwsza część God of War'a, która wychodzi na P C ta. To mimo wszystko God damn it, to jest dobra gra, chcę, tylko nie mam kiedy. Będziesz nagrywał długie gry, czy może takie gry pokroju Minecraft z widzami? Nie planuję na pewno Minecrafta z widzami, nie planuję gier z widzami. Yy, nie planuję również jakoś mega długich gier, co prawda no tutaj sobie sam zaprzeczę, bo Dying Light dwa ma naprawdę masę kontentu z tego, co czytałem. Yy, ale będą to przede wszystkim gry fabularne, będą to przede wszystkim gry, yy, w których ja będę mógł przeżyć jakąś historię, pokazać swoje emocje wam i w sumie to kurczę, no czy ta gra będzie długa, czy będzie krótka, nie ma znaczenia. Pokażesz swój gaming stuff? Był na to plan, jak jeszcze miałem w ogóle swoje studio, to możesz sobie gdzieś zobaczyć przebitki, ale mm, na razie jeszcze nie doprowadziłem go do takiego porządku tutaj, do, yy, po przeprowadzce, do jakiego bym chciał, więc to jeszcze nie jest ten moment, tu jeszcze będzie parę upgrade'ów, ale tak cały czas mam to z tyłu głowy, że jebnę. Yy, mam to z tyłu głowy, że ktoś chciałby to zobaczyć, więc tak, mam, mam to w planach zrobić, dopieszczę studio, czy biuro, no, gaming stuff mój i będziemy, będziemy z tym ruszać, czyli pokażę wam tu wszystko, co jak mam. Nie będę mówił o podłączeniach i tak dalej, no ale jakieś tam specyfikacje podstawowe czy coś i to jak to wygląda jak najbardziej. To będzie pewnie jeden z vlogów na wiosnę między Hondą a Hondą. Masz plany na więcej vlogów? Ech, tak. Jak wyglądała twoja szkoła? Niestety, najzwyklejsza szko- szkoła, najnormalniejsza szkoła i najnormalniejsze klasy, yy, żaden rocket science. Najciekawsza historia z twojego życia. Wiesz co, w sumie no, ciężko jest opowiedzieć taką najciekawszą historię, jeżeli ja wszystkich nie pamiętam. Yy, najciekawsze historie to są te, które opowiadają ci znajomi następnego dnia na twój temat. To jest, yy, to jest, to jest horror. Ale mm, z taką najciekawszą historią, którą teraz mogę się podzielić w sumie mm, pod kątem YouTube'owym, to pewnie była kolaboracja z Danielem dla, na, na Krainę Snów. To było dość, yy, dość zwariowane. Ja byłem u niego na streamie, jak on robił ten beat. Yy, sam sobie gdzieś tam coś podłubałem, jakieś, jakieś tekściwo. Później yy, nie mogłem znaleźć chyba tego bitu czy coś takiego. W każdym razie ktoś wrzucił to na, yy, ktoś to wrzucił na neta, ukradł, yy, wrzucił to, wrzucił to na YouTube, ja później z tego nagrania ukradzionego zabrałem beat, przedłużyłem go sobie, skończyłem tekst, nagrałem go i dorzuciłem do dorzuciłem chyba do jego, do jego refrenów i jakoś tak to zrobiłem. Później wysłałem mu to chyba, jemu się to spodobało i to gdzieś, yy, gdzieś poszło takim wiralem, że zrobiło teraz już ponad dwa miliony, tam, tam po dwa miliony wyświetleń na YouTubie i na, i na Spotify'u, z czego jestem mega zaja- zajawiony, bo to jest pierwsze takie moje osiągnięcie i w sumie bardzo fajna historia, bo wtedy gdzieś tam zaczęliśmy się, <clears throat> zaczęliśmy się spisywać, fajnie to wszystko sprawnie poszło.
Także pozdrawiam cię, Enigma, bardzo serdecznie i liczę na jakieś kolabo.
Kurwa, brak mi słów, ja w krainie snów. Znów stoję jak słup, wyglądam jak trup. Czuję się jak król, zadzwonię do dół. Druga w nocy już nie odbiera znów.
Panorama Panamera to jak worek dla dealera, gdzie zaczynamy już melanż, a ty znowu się zabierasz. Nie ma, że na temat, nie mam więcej tekstów, mordo. Polewamy się szampanem, Jackiem z wielką hordą.
Słuchajcie, to by było chyba na tyle. E, bardzo szybkie, proste pytanka. Znaczy, no nie są wcale takie szybkie, bo widzę, że mam dwadzieścia dwie minuty surowego nagrania, więc to jest trochę gadania, trochę montowania, ale słuchajcie, mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że napiszecie mi kolejne pytania, bo zawsze coś takiego nagrać to jest fajna zabawa i myślę, że jak będę się czuł lepiej, to wykonam ten cały magiczny plan S-Line'a, także polecam wam śledzić ten kanał, jeżeli jaracie się na Escape from Tarkov i na Dying Light dwa. Więc, no i nie wiem, lubicie mnie czy coś, czy fajnie się mnie słucha, czy, czy coś. Tymczasem ja się z wami żegnam bez odbioru.
Nie nawijam jak Enigma, no i dobrze, won stąd. Jakiś randomowy kolo się tu dograł pod prąd. To jest kombo, ziomboj, się podkreślił nie napity, ale zawsze chętnie wjadę na flachę, no i nabity.
Kurwa, brak mi słów. Znów stoję jak słup. Wyglądam jak trup. Nie odbiera znów.